Dwa pociągi towarowe wyjechały z miast A i B oddalonych od siebie o 540 km. Pociąg jadący z miasta A do miasta B wyjechał o godzinę wcześniej niż pociąg jadący z miasta B do miasta A i jechał z prędkością o 9 km mniejszą. Pociągi te minęły się w połowie drogi. Oblicz, z jakimi prędkościami jechały te pociągi. Żeby rozwiązać to zadanie, musimy sobie wprowadzić pewne oznaczenia na prędkość, czas naszych pociągów. Oznaczmy sobie zatem przez V prędkość pociągu jadącego z miasta A do miasta B. Wówczas z treści zadania wiemy, że pociąg z miasta A do miasta B jechał z prędkością o 9 km na godzinę mniejszą. Zatem prędkość drugiego pociągu jadącego z miasta B do miasta A była większa o 9 km, czyli możemy zapisać, że V plus 9 to jest prędkość pociągu jadącego z miasta B do miasta A. Teraz oznaczmy przez T czas jazdy pociągu jadącego z miasta A do miasta B do momentu spotkania. Z treści zadania wiemy, że pociąg z miasta A do miasta B wyjechał o godzinę wcześniej. Zatem drugi pociąg jadący z miasta B do miasta A jechał w czasie t-1 do miejsca spotkania. Zatem możemy teraz połączyć prędkości i czasy każdego z pociągów i ułożyć odpowiednie równania. Wykorzystamy do tego wzór na drogę, mianowicie, że droga jest równa prędkości razy czas. W związku z tym możemy napisać, że w naszych oznaczeniach v razy t jest równe połowie odległości od miasta A do miasta B, czyli 270 km. Analogicznie dla drugiego pociągu układamy równanie v plus 9 razy t minus 1 również równa się 270. Zatem otrzymaliśmy układ równań, który wystarczy teraz rozwiązać, a v będzie jedną z odpowiedzi w naszym zadaniu. Zatem wyliczmy sobie z pierwszego równania t. Dzielimy obie strony równania przez v, otrzymując, że t jest równe 270 przez v. No i teraz tą wyliczoną wartość t wstawiamy pod t w drugim równaniu, otrzymując w rezultacie następujące równanie. Jak łatwo widać, równanie to zawiera tylko niewiadomą v, zatem skoncentrujemy się teraz na jego rozwiązaniu. Zapiszmy jeszcze raz na nowej stronie. No i teraz, żeby pozbyć się ułamka z drugiego nawiasu, pomnożymy to równanie stronami przez v. W rezultacie otrzymamy v plus 9, no i tutaj mnożenie właśnie wciągamy do nawiasu, otrzymując odpowiednio 270 minus v. No a po prawej stronie 270v.
Wymnażamy teraz nawiasy po lewej stronie, otrzymując 270v minus v kwadrat plus 9 razy 270, za chwilę zobaczymy, ile to dokładnie jest, no i jeszcze minus 9v. Przenosimy teraz z prawej strony 270v na lewą, otrzymując po prawej 0. Dodajemy teraz wyrazy podobne do siebie po lewej stronie, otrzymujemy zatem minus v kwadrat, minus 9v. Szczęśliwie wyrażenia z 270v skracają się, bo mamy 270v oraz minus 270v, czyli zostaje tylko minus 9v. No i jeszcze mamy plus 9 razy 270, czyli plus 2430 równa się 0. Ponieważ ja nie lubię rozwiązywać równań kwadratowych z minusem przy zmiennej w drugiej potędze, dlatego pomnożę sobie teraz to równanie przez minus 1, otrzymując następujące równanie ze zmienionymi znakami. No i tak oto otrzymaliśmy równanie kwadratowe, które musimy teraz rozwiązać. Przypomnijmy jeszcze, że v to prędkość pociągu jadącego z A do B, a v plus 9 to prędkość drugiego pociągu jadącego z B do A. Obie te wartości musimy znaleźć, tego szukamy, o to nas pytają w zadaniu. Musimy zatem rozwiązać równanie kwadratowe, a więc przypomnijmy, że równanie kwadratowe to takie równanie, które jest w postaci ax kwadrat plus bx plus c równa się 0. Rozwiązania tego równania można wyliczyć, licząc coś, co się nazywa deltą. No i wzór na deltę jest w postaci b kwadrat minus 4ac, gdzie a, b, c to współczynniki w naszym równaniu kwadratowym. No i teraz, o ile taka delta jest większa od zera, to istnieją dwa rozwiązania takiego równania kwadratowego. I jedno z nich jest w postaci minus b plus pierwiastek z delta przez 2a, a drugie minus b minus pierwiastek z delta przez 2a. Zatem to, co teraz musimy zrobić, to po prostu policzyć deltę naszego równania kwadratowego. No i zróbmy to. Delta równa się b kwadrat, czyli 9 do kwadratu, minus 4 razy 1 razy minus 2430 równa się 9801. Zatem delta wyszła dodatnia, czyli istnieją dwa rozwiązania naszego równania kwadratowego. Policzmy jeszcze pierwiastek z delty. No i szczęśliwie się tak składa, że pierwiastek z delta jest równy 99. Zatem możemy teraz spokojnie wyliczyć pierwiastki naszego równania, czyli nasze rozwiązania v1 równe minus b minus pierwiastek z delta przez 2, co daje po uproszczeniu wartość minus 54, oraz v2 równe minus 9 plus pierwiastek z delta, czyli plus 99 przez 2, co daje wartość 45.
Zwróćmy teraz uwagę, że v jest prędkością pociągu, zatem rozwiązanie v1, które jest ujemne, odrzucamy, no i zostaje tylko rozwiązanie v2 równe 45. Czyli prędkość pociągu jadącego z miasta A do miasta B wyniosła 45 km na godzinę. No i teraz jeszcze pozostaje wyznaczyć prędkość drugiego pociągu. Oczywiście jest ona równa v plus 9, czyli 54. Zatem udzielamy odpowiedzi, że jeden pociąg jechał z prędkością 45 km na godzinę, a drugi z prędkością 54 km na godzinę. W rozwiązaniu tego zadania były dwa kluczowe momenty. Pierwszy polegał na ułożeniu układu równań, czyli tak naprawdę na dobrej interpretacji treści zadania. Żeby móc to dobrze zrobić, zawsze warto sobie oznaczyć pewnymi niewiadomymi, pewnymi literkami informacje, o których mowa w zadaniu, a następnie spróbować połączyć je w jakąś logiczną całość. To jest w sumie chyba najtrudniejsza część w tym zadaniu, żeby dobrze ułożyć ten układ równań. A w momencie, gdy był on już ułożony, to czekała nas kolejna kluczowa rzecz, mianowicie trzeba było rozwiązać równanie kwadratowe. No i do tego wymagana jest znajomość tych podstawowych wzorów. Nie jest ich dużo, dlatego warto jest nauczyć się ich na pamięć. Jeżeli jednak zapomnisz, jak liczyć deltę albo jakie są wzory na pierwiastki, to wszystko to można znaleźć w tablicach maturalnych. Fragment zawierający te informacje wygląda mniej więcej tak. Także zawsze bez problemu można tutaj zajrzeć i dowiedzieć się, albo przypomnieć raczej, te rzeczy, z których należy skorzystać. Warto wiedzieć, że takie rzeczy tam są i że można w razie czego z nich skorzystać. Oczywiście oprócz tej informacji o funkcji kwadratowej i równaniu kwadratowym w tablicach maturalnych może znaleźć wiele innych przydatnych rzeczy, chociażby takich jak wzory Vieta, no i wiele, wiele innych. Aczkolwiek te, których użyliśmy do rozwiązania tego zadania, czyli tak naprawdę umiejętność liczenia delty i znajomość wzorów na pierwiastki równania kwadratowego, to są informacje w zasadzie niezbędne do rozwiązania przynajmniej jednego zadania na maturze, bo zawsze znajdzie się zadanie, które w jakiś sposób wykorzystuje równanie kwadratowe. Najczęściej jest po prostu podane jawnie równanie kwadratowe do rozwiązania, no ale czasem też pojawia się w zadaniu z treścią. Tak czy inaczej można mieć praktycznie pewność 100%, że zadanie z równaniem kwadratowym pojawi się na maturze, dlatego warto mieć to dobrze opanowane albo przynajmniej wiedzieć, gdzie szukać tych informacji.